Ignacy, synu,
Ojcze dobrodzieju, Korfanty Szpak, notariusz. Ja po poradę.
wielmożny panie, ja jestem tylko prostym mnichem.
W mieście mówią, że mądrym i dobrym. Jestem w wielkim nieszczęściu.
Nie wiem, czy będę mógł zaradzić twoim troskom.
Jestem notariuszem. Dokumenty. Podpisałem dokumenty, które na honor nie powinienem był podpisywać. Wyrządziłem wiele zła.
Nie jestem dobrym spowiednikiem.
Przeze mnie płakały matki i dzieci. A ja dla pieniędzy, dla zysku, tylko dałem się omamić, władnąć. Bardzo żałuję.
Wielmożny panie, Bóg jest miłością. On jest światłem, a światło w ciemności świeci. Wystarczy dobro czynić. Nie wracać do tego, co się w chwili słabości popełniło.
Korfanty Szpak, notariusz.
Ignacy Łukasiewicz, student. Będą przychodzić. Nie mówiłem ojcu?
Co robić?
Ja przyszedłem tylko ojcu powiedzieć, że ja nadal pracuję nad moim wynalazkiem i udało się. Wiem, jak to zrobić. Donoszą mi zewsząd z Polski, to znaczy zakazane słowo, z tego, co niegdyś Polską było. Walterowi się udało. Nafta. Nie mówi nic ojcu ta nazwa?
Przyznam ci się szczerze, że jestem tylko prostym mnichem i
Mam dla ciebie, ojczulku, pre prezent.
jeśli by soczewkę wziąć.
A po cóż soczewka, ojcze? Niech ojciec popatrzy.
Wspaniałe, nieprawdaż?
Ja myślałem...
Bójdy. Ja rozumiem konsternację, ale ja sam pragnę wiele rzeczy udoskonalić, ulepszyć. Czyż światło nie jest najwspanialszym ze zjawisk?
Znowu ta pycha. Widziałeś twarze powstańców?
Pomagałem. Zawsze pomagałem.
Nie. Chciałeś ujarzmić światło.
Światłość ma moc. Jeśli ujarzmię światło, ocalę wszystkich. Dam ludziom potęgę.
Wynalazek to także śmierć. Komu ty służysz? Nie ocalisz ludzkości. Nawet gdybyś szukał na krańcach świata. Ja jestem światło. Ja jestem Lucyfer.
Odpuść. Dlaczego tak kurczowo się trzymasz? Opuśćcie mnie wizję mego umysłu.
Szczęść Boże, ojczulku. Przyszedłem pochwalić się postępami w nauce.
Synu, ja się tym już nie zajmuję.
Nie jesteś, ojcze, ciekaw, cóż ze sobą przyniosłem?
Mi wystarczy tylko ta latarka. Ciekawość to pierwszy stopień do piekła, jak mówi porzekadło.
Skądże znowu ciekawość napędza trybiki tego świata? Podejdźże, ojczulku. Nie ma się czego obawiać.